Uwaga, uwaga, wchodzimy w turbulencję i przyspieszamy tempo. Osiemnasty trening wymowy angielskiej, litera R. R. Nie wiem, czy jesteś na to gotów, ale to będzie jazda bez trzymanki, bo mam dla Ciebie dziesięć słów, których wymowa przyprawia ociarki. I pierwsze słówko to rough. rough, Ra -f. Lądujemy na F. Literki GH bardzo często są czytane jako F, po prostu. ROUGH. A to słówko niby banalnie proste, bardzo podobne do polskiego, ale za to przysparza bardzo dużo problemów z wymową. Restaurant, restaurant, restaurant. Nawet usłyszymy krótszą wersję. Restaurant, restaurant. Wszystko zależy od regionu, czy amerykański, czy brytyjski. Wiadomo, zawsze są jakieś różnice. Kolejne słowo, które się bardzo często pojawia w różnych wyrażeniach. Czytamy je. Right, right, right. Takie r, takie jakby amerykańskie r tam jest. A tego słówka nie ma co się bać, bo wygląda groźnie, ale jest banalnie proste. To jest po prostu r, r, r. To nie jest r ani r, tylko r, r. Teraz mam dla Ciebie trzy pary słów, które są ze sobą mylone. Jak przeczytamy tą parę słów, pierwsze z nich to ro ro krótko ro znowu ten, ten dźwięk taki wirujący r na początku, ro ro Row. Pierwsze to Row, drugie to Row, Row, z dołkiem. Pamiętamy O z dołkiem. Row. row, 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 Row. Jak przeżyjesz te dwa słówka, to znaczy, że dobrze ci idzie. Pierwsze z nich czytamy Rural, Rural. Tam trzeba dwa razy zakręcić tym wirującym R. I to jest takie Rural, Rural. A to jest łatwiejsze. Rally, Rally. Rarely, rarely. Good job, good job. No i kolejne dwa na pewno Ci się mylą. I to jest recipe, recipe, recipe i receipt. Receipt, recipe, receipt. Recipe, receipt. O, już nie mogę, bo ten trening wymowy angielskiej jest strasznie wykańczający. Ale wiesz co zrobić. Pomóż mi zostać na tym kanale. No i daj znać w komentarzu, które słowo to był dla Ciebie koszmar.